Ćwiczenia, laboratoria i wykłady. Trzy tygodnie nowego semestru już za nami. O wadach i zaletach studiowania rozmawialiśmy ze świeżo upieczonymi żakami Politechniki Wrocławskiej. Znalezienie swojego nazwiska na liście przyjętych na studia to początek mniej więcej pięcioletniej walki o tytuł magistra. Walki, podczas której niemal każdy napotyka jakieś trudności.
Rysunek techniczny.
Algebra z profesorem Janczuchem.
Boję się strasznie fizyki i matematyki, to są takie moje słabsze strony i ciężko będzie, ale muszę jakoś dać radę.
Dla niektórych początki studiowania to wstęp do nowego, ciekawszego życia.
Robię to, co mnie interesuje, nie muszę się uczyć, nie wiem, polskiego, czytać lektur.
Od rodziców już troszkę wolności, więcej zabaw, jakichś imprez, więcej znajomych.
Pasjonujące wykłady i rozwijające ćwiczenia, a potem dobra zabawa w interesującym towarzystwie. Niestety, nie zawsze marzenia o życiu studenckim pokrywają się z rzeczywistością.
Jak na razie to za bardzo nic mi się nie podoba. Jest dużo nauki, dużo rzeczy, które trzeba ogarnąć na szybko, nikt nic komu nic nie tłumaczy.
Czy myślę, że najtrudniejsze jest y, moment, kiedy się człowiek wyprowadza z domu i musi się wszystkim zająć.
Studia to zabawa dla wytrwałych. Pierwszoroczniakom życzymy cierpliwości i samych sukcesów.